Hej, witajcie. Witam Was po bardzo, bardzo, bardzo długiej przerwie. Nie było mnie dwa miesiące na kanale, bardzo Was serdecznie za to przepraszam. Ale to też było troszkę nie z moich przyczyn. Hmm, troszkę miałem mało czasu, yy, przygotowania do świąt, dużo filmów mi też przepadło, ponieważ się okazało, że miałem za mało miejsca w telefonie, mało pamięci i musiałem... No i po prostu niektóre filmy mi się usunęły. Miałem przygotowany cały tutorial na ten album mm, dziecięcy, ale postaram się nadrobić, w sensie zrobić okładkę taką podobną jak tamta mm, i, i postaram się ozdobić z wami, żeby, żeby skończyć jakby ten tutorial, ale na innej bazie, ponieważ tamten film już zniknął, że tak powiem. Było jeszcze sporo, sporo innych filmów naprawdę i niestety też zniknęły. Między innymi była radość moja z paczek świątecznych, była, był mój film z wygranej w Candy, który też niedawno dopiero nagrałem, ale przy zmianie telefonów niestety to wszystko poszło, gdzieś zniknęło. E, tak jak widzicie, chyba jest lepsza jakość filmów, ponieważ mam też lepszy telefon, nowszy już. E, i mam nadzieję, że będą te filmy lepszej jakości. E, wygrałem w Candy, też od razu wam powiem, wygrałem w Candy w Scrap Boys. E, niestety, no niestety czy stety już zacząłem używać te papiery, ale wygrałem trzy piękne, najnowsze kolekcje papierów e, oraz trzy małe kolekcje papierów. Jestem bardzo, bardzo wdzięczny e, chłopakom e, za piękną, e, piękną, piękną nagrodę. Bardzo dziękuję i bardzo się cieszę, także zrobiłem już kilka prac, zaraz też wam pokażę. E, właśnie e, zanim pokażę to, co jest główną pracą tego, e, tego filmu, ale też pokażę wam właśnie e, z produktów Scrap Boys, e, z tej kolekcji takiej bardziej vintage zrobiłem box. Na górze są tylko dwa kwiatki i listek e, i dodatki plastikowe, a reszta jest wszystko z wycinanek, z pięknych dodatków, piękna dorożka, róże, słoneczniki, bardzo klimatyczne, piękne papiery. Bardzo mi się podobają. Tutaj też jest koronka i sznureczek, kokardka. I w środku box wygląda tak. Papiery są, tak jak już wspomniałem, ze Scrap Boys. Piękne papiery, naprawdę bardzo mi się podobają. Myślę, że teraz będę dość dużo ich używał. Poprzednie dwie kolekcje już, że tak powiem, zużyłem. Także no bardzo się cieszę z tych najnowszych. Tekturki są z Tekturkowo, T cztery i z Laserowe jest mostek. Dopasowałem też słoneczniki i czerwone różyczki, żeby pasowały do papierów. Tak jak widzicie, tutaj są Słoneczniki i róże. Dobrze, odkładam już to i przechodzimy do pracy <coughs> głównej. E, I e, tą pracą jest album. Jest to album świąteczny, tak wiem, jak już jest, jest już po świętach. Dzisiaj obchodzimy objawienie Pańskie Trzech Króli, a ja przez ostat-, w ostatnim tygodniu wykonałem ten album. Też wykonywałem go w trakcie li-, na, transmisji live na grupie Scrapbooking transmisję na żywo. E, także jeżeli ktoś oglądał, to bardzo się cieszę. No i e, chciałbym go właśnie Wam zaprezentować. E, I nie przedłużając już, e, pokażę. E, wykonałem go na własnoręcznie zrobionej bazie, trzy karty, Hidden Hinge. E, I tak, cały jest wykonany z kolekcji papierów Christmas Memories od Scrap and Me, moja ukochana kolekcja świąteczna. Zresztą myślę, że jak wiecie, jak zauważyliście, że robiłem warsztaty na tej kolekcji i stacjonarne, i internetowe. E, bardzo, bardzo lubię te papiery. E, grzbiet jest łączony okładką z Craft O'Clocku, tą taką najmniejszą. I tak, na okład... w całym albumie są tekturki z tekturkowo, jedynie jest jedna gwiazdka, która nie jest tekturkowo, ale to jest e, taka grubsza już sklejka. Gdzieś tam z mojego kartonu zasobów świątecznych, że tak powiem, wygrzebałem. Nie wiem nawet skąd ona się tam wzięła. E, zawiązywany jest na czerwoną koronkę oraz sznurek złoty. E, I tak, na okładce mamy poinsencje wykonane z wykrojników Lady E Design. E, pod spodem są też gałązki listków z Lady E, mm, szyszeczki, dodatki plastikowe takie jak i taka jakby gałązka, cynamon, anyż, szyszki, e, gałązka plastikowa, e, choineczka, jakby świerk taki drobniutki, lekko oflokowany. No i troszkę śniegu jest tutaj, pasty śniegowej, wykończone dziurka, dziurkaczem z D P Craftu i piękna choineczka ażurowa od Tekturkowo. Tutaj też jest ten sznurek, perełki z Daily Artu. Dobrze, przechodzimy do środka. I tak, na pierwszej stronie, bardzo prosty jest ten album, na pierwszej stronie jest kieszeń, elementy do wycinania, kwiatuszek ostatni, jaki mi się ostał z woc, z poinsencji wocowych, karta z kolekcji oraz dwie maty na zdjęcia. Papiery są na tyle zdobne, że naprawdę wiele im nie potrzeba. I w każdej stronie jest karta na dwa zdjęcia włożona w kieszonce. Z tej strony mamy klapeczkę podnoszoną do góry z pięknym ażurowym jelonkiem, właśnie także z tekturkową. Kolejna strona w formie layoutowej, udekorowana tutaj dodatkami do wycinania oraz kuleczkami. A także jest tutaj prezencik z tekturkowo oczywiście. Kolejna strona, wianuszek z panem ciastkiem z tyłu. Z tej strony jemiołka piękna od tekturkowo i dwie klapeczki podnoszone do góry, zamykane właśnie na magnes, na to kółeczko.
Oj, tu spadło to. Kolejna strona jest tak jak na poprzedniej, klapeczka do góry na magnesik, także i tu jest właśnie ta gwiazdka, z której pochodzenia nie znam. Kolejna strona layoutowa, tym razem z aniołkiem, kompozycja z dodatków do wycinania, no i przyklejona mata na zdjęcie. I z tyłu jest taka kompozycja z gwiazdą betlejemską, z poinsencją i z laseczką tą taką grawerowaną. I też są dwie klapeczki do góry otwierane, na boki w sumie. I to jest na magnesik. I na ostatniej stronie mamy napis Merry Christmas właśnie od Tekturkowo oraz tak jak w poprzedniej stronie jest mata, z ko-, karta z kolekcji z tekturką ostrokrzewu oraz dwie maty na zdjęcia. Z tyłu chyba jest goły jeszcze, tak? Tutaj będzie tylko moje, jeszcze będzie moje logo. Tak się prezentuje albumik. Poinsencję wykonałem sam, tak jak już chyba wspomniałem na początku. Mam nadzieję, że nie będziecie mi mieli za złe tego, że tak długo mnie nie było. I mam nadzieję, że teraz będę wracał częściej. Już niedługo będzie, zapraszam Was także na Candy. Wskoczyło mi ostatnio trzysta subskrypcji. Także z tej okazji wykonam jakąś pracę i będziemy mieli rozdanie. Może też wykonamy ją na live'ie, także zobaczymy, jak to wyjdzie, że tak powiem, z czasem. Teraz jest czas kolędowy, więc też będę mieć trochę zajęć. Dzień babci i dziadka, szycie tulipanów i to wszystko. Plus wracamy już do szkoły i no jest tego sporo. Ale mam nadzieję, że znajdę czas dla Was i co dwa tygodnie około będą ukazywały się już cyklicznie filmiki. E, ponieważ we wrześniu muszę zakończyć karierę swoją, że tak powiem. E, także do września będą się, postaram się, żeby ukazywały się co dwa tygodnie, nawet czasem częściej e, te filmiki. Do zobaczenia w następnym filmiku i ściskam Was gorąco. Pa, pa!